Hej, ja jestem Zwirbaum, a to jest krótki film o kompaniach handlowych. Ten materiał ma na celu wyjaśnienie mechaniki oraz głębsze spojrzenie na nią. Posiadacze dodatku Wealth of Nations dostają dostęp do kompanii handlowych. Mechanika ta pozwala na przydzielanie prowincji do tychże w regionach handlowych poprzez naciśnięcie przycisku Assign to Trade Company lub w zakładce handlu Start Trade Company, co przypisuje wszystkie prowincje do kompanii handlowej tak długo, jak spełniają warunki. O warunkach powiemy później. Regionów handlowych jest 15, 3 w Afryce oraz 12 w Azji. Można je sprawdzić poprzez skorzystanie z geograficznego trybu mapy Colonial and Trade Regions. Afrykańskie regiony to zachodnioafrykański, południowoafrykański i wschodnioafrykański. Azjatyckie regiony to zachodnioindyjski, koromandelski, konkański, północnoindyjski, wschodnioindyjski, indonezyjski, indochiński, molukański, filipiński, południowochiński, wschodniochiński oraz północnochiński. Prowincje można przypisywać do kompanii handlowych tak długo, jak są spełnione następujące warunki. Prowincja należy do regionu handlowego, czyli tutaj zaznaczonego. Stolica kraju znajduje się na innym kontynencie, czyli państwo ze stolicą w Azji nie może mieć kompanii handlowej w Azji. Ponieważ mamy tutaj dwa kontynenty, na których występują regiony handlowe, to oznacza, że wszystkie państwa w Europie mogą mieć kompanie handlowe w Afryce i Azji. Państwa w Afryce mogą mieć kompanie handlowe w Azji, ale nie mogą mieć w Afryce, a państwa w Azji nie mogą mieć w Azji, ale mogą mieć kompanie handlowe w Afryce. I do tego prowincja jest częścią terytorium, nie może być częścią state'u, co widać na tych trzech prowincjach. Jak widać, tutaj nie mogą być częścią kompanii handlowej. Nie ma tutaj takiej opcji. Prowincja należąca do kompanii handlowej dostaje następujące modyfikatory. 100% więcej siły handlowej, tutaj sobie zobaczymy. Belongs to Trade Company plus 100%, plus pół punkta morskiego force limitu Minus 100% addytywnego modyfikatora do manpowera, żeglarzy oraz podatków. Do tego mamy 10% szybsze rozprzestrzenianie się instytucji na terenie kompanii handlowej oraz minus 200% siły nawracania w tej prowincji. Prowincje należące do kompanii mimo bycia terytorium mają minimalny poziom autonomii 0%. Ignorują wszelkie kary wynikające z nietolerancji religijnej oraz nieakceptowanej kultury. Jeśli siła handlowa wszystkich prowincji będących częścią kompanii handlowej w danym węźle handlowym będzie wynosić przynajmniej 51%, dostajemy wtedy dodatkowego kupca. Jak widać, Tuscan East India Company plus 1. Można sprawdzić poziom. Tutaj, jak widać, mamy 76% siły handlowej w tym regionie, zapewniając nam dodatkowego kupca. Zależnie od siły handlowej naszej kompanii, wszystkie prowincje w tym regionie dostają premię do ilości produkowanych dóbr, tak długo jak są spełnione następujące warunki. Prowincja należy do państwa, które posiada przynajmniej 1% kary do technologii z powodu niezadaptowanej instytucji, wliczając to nasze prowincje. Obecnie jest 2 lata temu pojawił się renesans i my nie mamy zaadoptowanego renesansu. I w tym momencie nasze wszystkie tutaj prowincje mają 25% większą produkcję dóbr. Tak samo tutaj mamy Awa 25%, Assam. Jharkhand ma zaadoptowany renesans. Jak widać nie ma. Tak samo tutaj mamy Mediolan. Też ma zaadoptowany renesans i nie posiada premii do produkowanych dóbr. Tutaj jak widać mamy premię wynikającą właśnie z tego. Kompanie handlowe mają interakcję w zakładce Subjects, która pozwala na, gdzie możemy zwiększyć siłę handlową wynikającą z ich prowincji kosztem 0,03 rocznie inflacji i zwiększamy wtedy siłę handlową o 50% właśnie z wszystkich prowincji należących do kompanii handlowej. Usunięcie prowincji z kompanii handlowej Powoduje karę w postaci minus 200% produkowanych dóbr w tejże prowincji na 5 lat. Podsumowując, kompanie handlowe w tym momencie są bardzo silne, nie ma powodów, żeby nie tworzyć ich wszędzie, gdzie się da. Do tego kary do podatków manpowera i żeglarzy obecnie są addytywne, co oznacza, że wszelkie budynki budowane na terenie kompanii handlowych są tak samo wydajne jak na terenie naszych state'ów, zakładając, że oczywiście autonomia wynosi 0%. Kompanie handlowe, ponieważ są też terytoriami, nie konsumują obecnie limitu naszego state'ów, który jest bardzo szczupły, oraz nie kosztują nic w utrzymaniu, co pozwala bardzo szybko zacząć otrzymywać zyski z takich terenów. I tutaj, żeby pokazać, na czym polega addytywna kara do manpowera, tutaj mamy 0 manpowera, mamy 11 bazowego manpowera, czyli tak naprawdę mamy 2750 bazowego manpowera. Jak teraz tutaj zbudujemy sobie koszary, to dostaniemy dokładnie połowę. Tutaj sobie przewiniemy te wydarzenie. Jak widać, dostaliśmy dokładnie 50%, czyli tyle, ile mówi budynek, czyli widać, że to są bardzo wydajne jest budowanie na terenie kompanii handlowych. I to byłoby na tyle z tego krótkiego filmu o kompaniach handlowych. Oceniając i udostępniając ten materiał sprawiacie, że dotrze on do większej ilości osób. Jaki temat chcecie, żeby był poruszony następnym razem? Napiszcie w komentarzach, a ja tymczasem się z wami pożegnam. To byłem ja, Zwirbaum, i do następnego razu. Hej!